Witajcie, z tej strony Recezio. Dzisiaj zrecenzujemy sobie myszkę SteelSeries Rival. Jest to myszka troszeczkę stara, bo to jest Rival sto dziesięć. Myszka jest przeznaczona dla graczy, jak i również dla zwykłych użytkowników. Mamy tutaj również różne podświetlania w R G B. Możemy tutaj, y, tą myszką jakby sterować. Mamy sześć przycisków na myszy, rolka, boczne przyciski dwa, y, środkowy. No i w zasadzie tutaj jeszcze mamy przyciski kliknięcia. Myszka jest dosyć fajna, szybka, lekka przede wszystkim, bo waży aż osiemdziesiąt siedem gramów. Długość kabla myszki to jest jakieś dwa metry, więc dużo. Myszka jest pod U S B, mamy rolkę, mamy rozdzielczość maksymalną siedem tysięcy dwieście D P I, czyli rozdzielczość jakby dopasowaną do naszej rozdzielczości ekranu. Za myszkę dałem jakieś około ponad sto złotych. Myszka jest na tyle też fajna, że możemy właśnie ją regulować. Jeżeli na przykład nie możemy poprzez taki zwykły przycisk, możemy przejść do dedykowanej aplikacji od SteelSeries i możemy za, tej, za pomocą tej aplikacji właśnie dostosowywać sobie, jeżeli chodzi o D P I. D P I mam tutaj maksymalny, D P I tu jest właśnie, y, jakby czułość D P I, czyli czułość naszej myszy. Możemy akcelerację ustawiać, naprawdę jest mnogo tych ustawień. Możemy ustawić nawet swój jakby zdefiniowany kolor, jaki chcemy, żeby mysza nasza miała. Ja na przykład bym sobie wziął teraz, wybrał zielony i oczywiście trzeba zapisać zmiany. Zobaczmy, czy mysza się sama zastosowała. Jak widzimy, mysza dostosowała swój kolor, jest taki, no, można byłoby powiedzieć zielony. Jakbym chciał przywrócić kolor z powrotem do takiego, no, niebieskiego, to sobie oczywiście zapisuję zmiany i jak widzimy, kolor już jest niebieski, więc to jest bardzo fajne. Wiem, że na rynku jest jeszcze, e, SteelSeries Rival trzy, która ma właśnie po bokach takie podświetlenie właśnie, e, tutaj, e, że tak powiem, LEDowe i pewnie ma większą czułość. Natomiast z tej myszy jestem bardzo zadowolony, ponieważ ona służy mi jako do użytku codziennego, biurowego, do montowania filmów, czy też do grania w gry. Więc myszkę serdecznie polecam. Jeżeli miałbym kupić myszkę jeszcze raz, to bym kupił. Minusem tej myszki to jest to, że osiada się tutaj brud na niej i ona się, że tak powiem, palcuje, przetłuszcza się, tłuści się. Może to jest wina tego właśnie plastiku, który tutaj jest. Ogólnie rzecz biorąc, jestem z tej myszki zadowolony.
Więc i też zaznaczam, że materiał oczywiście nie jest sponsorowany, więc dzięki serdeczne, że byliście. Zapraszam Was na mój kanał Recezio, gdzie recenzuję sprzęty, elektronikę, produkty z codziennego użytku oraz żywność. Możecie też mnie zasubskrybować oraz zostawić lajka i komentarz, jeżeli macie jakiekolwiek pytania. Więc dzięki, że byliście, trzymajcie się, do zobaczenia w następnej recenzji. Cześć!